Witam serdecznie Państwa w Totalnej Biologii Bez Granic. Zaczniemy dzisiaj rozważać konflikt kończyny dolne. <clears throat> Mózg posługuje się symbolami. Skoro u człowieka nogi stykają się z ziemią, a ziemia symbolizuje początek życia i matkę, to można powiedzieć, że nogi zapewniają nam więź z matką, czyli wszystko od dołu, od pasa w dół jest połączone z matką, też stopy. Konflikty, których częścią jest obniżenie wartości, konflikt samotności, porzucenia, konflikt bezczynności, konflikt niesportowej postawy, konflikt bezsilności w znaczeniu braku możliwości ukończenia tego, co zaczęliśmy z powodu braku siły w nogach, konflikt utraty zdolności do zrobienia czegoś. Nie mogę już pracować tak, jak przed wypadkiem. Obniżenie wartości, konflikt związany z ucieczką, konflikt związany z zobowiązaniem, by coś zrobić. <clears throat> Kora nadnerczy. Do kory nadnerczy pójdziemy później. To też jest kora nadnerczy jest połączona z konfliktem wszystko tracenie, a czyli to jest utrata stada. Wtedy zostaje odcięty kortyzol i owca nie porusza się do momentu, kiedy nie usłyszy dźwięku stada. Jak usłyszy głos, na powrót wraca kortyzol i owca wstaje i podąża za stadem. Kostka. <clears throat> Konflikty, obniżenie wartości, głównie związane ze sportem, którego nie można już uprawiać. Obniżenie wartości związane z czynnościami, w których uważamy się za słabych albo niewystarczająco dobrych. Obniżenie wartości związane z kierunkiem, w którym nie chcemy iść, ale idziemy. Jestem rozdarty, nie wiem, czy odejść, czy zostać. Zbadaj też ewentualny konflikt związany z matką w młodym wieku. Może pojawić się coś związanego z kierunkiem, decyzją, koniecznością sprostania życzeniom matki, bo przestanę cię kochać, jeśli nie zrobisz tego. Kostka skręcenie. Jest to konflikt oddzielenia związany z matką, obniżenie poczucia wartości w związku z sytuacją nie do przyjęcia. Na przykład rodzice nie pozwalają dziecku zadawać się z tą koleżanką, z tym kolegą. Odrzucenie przez dziecko pojęcia poświęcenia, brak chęci zrobienia czegoś dla rodziców, na przykład wyniesienie śmieci. <clears throat> Kostniak. Konflikt wywołujący kostniaka to zawsze utrata poczucia własnej wartości lub w znaczeniu bardziej rzeczywistym pęknięcie, rozłam, który zmierza już ku wyleczeniu, a więc konflikt już się zakończył. Kostniak jest oznaką odbudowy kości. Zachodzi tu ten sam mechanizm, co po złamaniu w wyniku wypadku. Kostniak równa się nadmierny rozrost tkanki bliznowatej.
Kostniakomięsak. Fundamentalny konflikt wielkiego ogólnego obniżenia własnej wartości. Brakuje mi wsparcia, potrzebuję oparcia, muszę być otoczony ludźmi, wszystko się wali, rozpada się. Kości, szkielet. <clears throat> Jest to nowa mezoderma. Bardzo intensywny, poważny konflikt obniżenia własnej wartości, silniejszy niż w przypadku stawów. Dotknęło mnie to aż do szpiku kości. Niczego nie potrafię się nauczyć, jestem nikim, nic nie jestem wart. Czuję się nic nie wart, nawet jeśli inni ludzie myślą o mnie dobrze. Jestem nikim, skupiając się na sobie, opieram się na nicości, pustce, braku. Konflikt uogólnionego braku wartości. Funkcje kości. Podpierają strukturę organizmu, tworzą rusztowanie ciała, chronią narządy położone w głębi ciała, umożliwiają ruch, wyznaczają granice jam ciała. Wraz z tarczycą, przysadką mózgową uczestniczą w przetwarzaniu wapnia. Uczestniczą w usuwaniu toksyn. Zawierają szpik kostny, w którym powstają krwinki. Rola oparcia, jaką pełnią kości, jest bardzo znacząca. Świadczą o tym konflikty biologiczne z nim związane, <clears throat> szczególnie w przypadku czaszki, klatki piersiowej ważna jest także rola ochronna. Zatem słowo klucz dla kości to oparcie, ochrona, odpowiedzialność. W połączeniu z wydźwiękiem odpowiednim dla kości, będącej biologicznym przełożeniem danego konfliktu, symbolicznie kości wiążą się z odpowiedzialnością. To właśnie odpowiedzialność odróżnia dorosłych od dzieci. Poszczególne kości związane są z umiejscowieniem urazu lub z funkcją dotkniętej kości lub symbolicznym znaczeniem dotkniętej kości. Jeśli obniżenie wartości związane jest ze mną samym, przejawi się w tkance kostnej, jeśli związane jest z rodziną czy przodkami, dotknie szpiku kostnego. Poważny konflikt obniżenia wartości wywołuje mikrouszkodzenia kości, ich porowatość, odwapnienie, zmniejszenie gęstości. Najczęściej ubytki tkanki kostnej są rozproszone, wywołują raczej porowatość niż uszkodzenia o wyraźnych granicach. Na skutek intensywnego konfliktu mogą wystąpić schorzenia związane z kompresją kręgosłupa, spontaniczne złamania kości lub żeber albo ogólne odwapnienie. Ból występuje również w fazie naprawczej przy odbudowie i uwapnieniu kości. Jest to wynik obrzęku pod okostną. Na przykład dziecko, które nie jest jeszcze wystarczająco świadome swoich zdolności w różnych dziedzinach, może czuć się pozbawione wartości, na przykład gdy zostanie odrzucone.
Albo gdy wydaje mu się, że zostało odrzucone, nawet jeśli jest to nieprawda. Mama albo koledzy nie chcą mnie, ponieważ nie jestem wystarczająco dobry. Trzeba odkryć przyczynę takiego myślenia. Znaczenie kości bardzo ważne. Kości są tym, co zostaje z nas po śmierci. Są podstawą naszej wartości, nawet gdy upłynie życie. Dlatego przejawiają się w nich choroby związane z obniżeniem wartości, wyrażonym takimi słowami jak niezdolny, gorszy, jestem nikim, niegodny, pomijany, upokorzony, żałosny. Klienci sami mówią o sobie niekompetentny, głupi, nieciekawy, nieważny, nie wiedziałem, nie potrafiłem, nie chciałem. Sami siebie obrażają, mówiąc o sobie na przykład jestem kretynem i muszę nauczyć się to zauważać. Wszyscy doświadczamy czasem obniżenia wartości, ale często w różnych znaczeniach i obszarach: intelektualnym, seksualnym, emocjonalnym, fizycznym, duchowym. <clears throat> By wyzdrowieć, muszą używać tych samych słów, którymi się obrażają. Zwykle wypowiadają je bez zastanowienia, ukazując ukryte przekonania danej osoby na swój temat. Często wulgarne lub obrzydliwe: jestem dupkiem, jestem żałosny, nienormalny. Kości złamania. Jest to nowa mezoderma. Jest to <clears throat> konflikt obniżenia wartości, faza aktywna konfliktu, ubytki komórek, geody, pojęcie geologicznie, otwory w skale wypełnione tworami krystalicznymi, utrata tkanki w wyniku mikrouszkodzeń, brak objawów klinicznych. Po rozwiązaniu konfliktu namnażanie komórek w celu uzupełnienia powstałych braków wywołuje w odpowiednich obszarach stan zapalny. Obrzęk związany z fazą zdrowienia obejmuje obszary dotknięte konfliktem, a zwłaszcza tarcze międzykręgowe, co powoduje ból, a czasem także ucisk na nerwy, wywołując objawy porażenia. Konflikt obniżenia wartości osłabiający określony obszar, przez co złamanie może nastąpić w wyniku nawet lekkiego urazu. Złamanie może przydarzyć się również w fazie rozwiązania konfliktu. Naprawa jest wtedy szybka i skuteczna dzięki powstaniu kostniny. Niejednokrotnie udało mi się zauważyć, że złamanie nastąpiło zaraz po znalezieniu rozwiązania, co może potraktować jako sposób wyrzucenia przeżytego stresu. <clears throat> Złamania, które znosimy z trudnością, mogą się nie zrosnąć lub też doprowadzić do dalszych problemów. Wtedy wtórnego odwapnienia mogącego spowodować kolejne złamania, w następstwie nawet lekkie urazy lub pojawienie się w tym miejscu algodystrofii współczulnej.
Kość łonowa. <clears throat> Ból kości łonowej. Kość łonowa zaangażowana jest w akt seksualny. Jest to konflikt obniżenia wartości natury seksualnej. Nie jestem wystarczająco sprawna seksualnie. Jestem złym partnerem seksualnym. Daję zbyt dużo, wymagam zbyt wiele, sprawiam, że ona, on czuje się niekomfortowo. Nie potrafię sprostać wymaganiom ludzi. Ja i mój partner nie myślimy tak samo, nie potrafię go jej zadowolić. Kość miednicza. Fundamentalny konflikt poczucia spadku wartości w związku z noszeniem życia, ciążą, własną seksualnością. Mam bardzo silny pociąg seksualny, ale ona mnie zdradza. Kość piętowa. Jedna z 7 kości stępu. Głębokie zwątpienie w samego siebie, w swoją tożsamość. Co powstrzymuje mnie przed byciem sobą? Poczucie obniżenia wartości w związku z uczuciem skądś lub przed czymś. Problem związany z planem albo wyjazdem, koniecznością odejścia, przemieszczania się. Utknąłem, nie mogę iść naprzód. Ktoś, kto spodziewa się, że będzie osądzony. Kość promieniowa, złamanie. Z etymologicznego punktu widzenia kość promieniowa wiąże się z promieniem, sferą aktywności. Czuję się zagrożony w moim bezpośrednim otoczeniu. Kazirodztwo, molestowanie seksualne, konflikt spadku wartości na gruncie czyjejś specjalności. Czuję się niewiele wart w moim środowisku. Nauczyciel w prywatnej szkole czuje się nieskuteczny i niewiele wart. Uważa, że jego uczniowie to bogate snoby, których nie interesuje nauka. W końcu jednak rozwiązuje swój konflikt. Następnego dnia łamie prawą kość promieniową, ale uczniowie zaczynają zwracać na niego uwagę. <coughs> Kość ramienia, głowa. Konflikt nieczucia się na siłach, utraty pozycji króla, królowej. Znaczenie kości ramiennej to bycie królem, królową, dlatego właśnie ta część ciała zostaje aktywowana w przypadkach rozczarowania samym sobą. Głowa lewej kości ramiennej, konflikt obniżenia wartości w relacji rodzice z dzieckiem. Jestem złą matką, jestem złym ojcem, jestem złym dzieckiem dla moich rodziców. Prowadzi do odwapnienia kości. Pewien chłopiec musi powtarzać klasę. Jego matka robi sobie wyrzuty, że zbyt mało się nim zajmowała, ponieważ oprócz pracy zawodowej angażowała się jeszcze w rozmaite akcje społeczne. Jako matka poświęcam za mało uwagi pracy mojego syna. Po kilku miesiącach w końcu godzi się z faktem, że jej syn będzie Powtarzał klasę. Na dłuższą metę to dla niego lepiej, że zacznie od nowa. W tym czasie bardzo boli ją lewe ramię. Lekarz twierdzi, że to zapalenie okołostawowe. Niedługo później problemy samoistnie ustają. Głowa prawej kości ramiennej. Nie sprostałem zadaniu. Mogłem postarać się lepiej. Efekt mógłby być lepszy. Leworęczny mężczyzna czuje się niewiele wart, ponieważ nie udało mu się zrealizować planów, które narzucili mu rodzice. Jestem złym synem. Następuje odwapnienie głowy prawej kości ramiennej. Kość ramienna, ogólne znaczenie. W języku hebrajskim słowo oznaczające kość ramienną związane jest ze znaczeniem siewcy. Kość ta umożliwia wykonanie ruchu siania. <clears throat> Co chcę zasiać? Jaki projekt chcę rozpocząć? Poszukaj trudnego projektu, w którym wiąże się jeden z następujących programów. Ktoś lub coś powstrzymuje mnie przed rozpoczęciem tego projektu. Nie potrafię rozpocząć tego projektu. Nie mogę teraz rozpocząć tego projektu. Nie chcę rozpocząć tego projektu. Kość ramienna, etymologicznie jej nazwa humerus, wiąże się ze zmniejszeniem w czasie i przestrzeni. Zmniejszaniem w czasie i przestrzeni. W przypadku przestrzeni chodzi o zbliżanie się. Chcę się zbliżyć, skrócić dystans. Wydrążenie stawowe wiąże się z oczkiem w głowie, tym, co dla nas najcenniejsze, a zatem chcę zbliżyć się do ludzi, na których mi zależy, chcę być blisko nich. Mamy więc tu do czynienia z oddzieleniem, subtelny związek z nadciśnieniem. A konflikt nadciśnienia to zamykam serce na miłość. Według Claude'a Sabbah kość ramienna niesie znaczenie królewskości. Jeśli mężczyzna jest królem, a kobieta królową, to znaczy, że jest symbolem ideału i zajmuje całą przestrzeń. Należy zwrócić uwagę na konflikty związane z osobą przedstawianą jako idealna w rodzinie lub bliskim otoczeniu. Chcę strącić go ją z piedestału, gdyż odkryłem, że nie zasługuje na te zaszczyty. Zwłaszcza gdy wspomnianemu odkryciu dotyczącemu ojca, brata, przyjaciela, szefa, księdza towarzyszy silny stres. W medycynie mówimy, że złamanie jest rozwiązaniem problemu ciągłości. Na przykład pewna kobieta łamie kość ramienną dzień po odkryciu, że dziadek molestował seksualnie jej matkę, a cała rodzina stawiała go za wzór, ponieważ prowadził przykładne życie i był bohaterem wojennym.
Głowa kości ramiennej, podobnie jak głowa każdej innej kości, wyraża konflikty przeżywane na poziomie intelektualnym. Występuje związek pomiędzy głową kości ramiennej a głową kości udowej. W przypadku kości udowej mamy do czynienia ze sprzeciwem lub oporem rozumianym wprost. Kość ta fizycznie umożliwia stawianie oporu przeciwnikowi. Głowa kości ramiennej wiąże się raczej z oporem wobec bliskiej osoby, co wskazuje na oddalanie, a więc na konflikt oddzielenia. Kość strzałkowa. Znaczenie narodziny na ganku, wspomnienie porzucenia. Fundamentalny konflikt adoptowanych dzieci lub rodziców, którzy oddali dziecko do adopcji. Wspomnienie nieślubnego dziecka ukrywanej ciąży. Chcę wyprowadzić się z domu i zacząć żyć na własną rękę, ale nie mogę. Również utknięcie między dwiema sytuacjami, osobami, stronami, niemożliwe pogodzenie. Kość udowa. Problem z kością udową wskazuje na konflikt obniżenia poczucia własnej wartości związany z oporem, sprzeciwem. Muszę wbrew swojej woli ustąpić przed kimś lub czymś silniejszym ode mnie. Obniżenie wartości w sytuacji sprzeciwu z powodu nieumiejętności doprowadzenia czegoś do końca, zrobienia wystarczająco dużo. Nie potrafię pokonać choroby, cofam się. <clears throat> Idę naprzód, ale potem się wycofuję. Ruch, chodzenie w tył, zbyt szybko zdrowieję, to za dobre, żeby było prawdziwe. Obniżenie wartości w obliczu czegoś związanego z seksualnością. Kość udowa, gdy istnieje silny opór, bycie przypartym do muru. Muszę mieć silne uda, by przepędzić wroga, inaczej będę musiał ustąpić. Opór połączony z obniżeniem wartości równa się złamanie kości udowej. Kość staje się porowata, łatwo się łamie. Człowiek upada. Kość udowa, szyjka. <clears throat> Nowa mezoderma. Konflikt oporu, konflikt jelenia. Jelenie podczas walki napierają na siebie z ogromną siłą. Słowem kluczem jest tu opór, sprzeciw. U osoby starszej, która nie potrafi już przeciwstawić się i bronić swojej autonomii, może pojawić się problem z szyjką kości udowej w zależności od nasilenia konfliktu. Konflikt konieczności ustąpienia wbrew własnej woli przed kimś silniejszym. Bezsilność, starcie z bykiem, jestem zmuszony ustąpić. Problem pojawiający się często u osób starszych znajdujących się w następującej sytuacji. Drobna, starsza kobieta nie ma siły się sprzeciwstawić. Na wszystko musi się zgodzić, jest bezsilna. Niezdolność do sprzeciwu lub samodzielnego poruszania się. Konflikt sprzeciwu, obniżenia wartości w sytuacji sprzeciwu, uszkodzenia struktury kości, porowatości.
Konflikt obniżenia wartości w wymiarze seksualnym, ponieważ problemy z kością udową wpływają też na miednicę. Konflikt oporu. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia wkrótce.